Kredens. Wszyscy zawsze twierdzą, że dzieci mają bujną wyobraźnię. Spróbujcie więc wyobrazić sobie dom, jakiego być może nigdy jeszcze nie widzieliście. Dom pełen starych, antycznych mebli, obrazów, bibelotów. Ale broń Boże muzeum, które się zwiedza w filcowych, przeważnie za dużych kapciach. Po prostu dom z pluszową kanapą w pokoju i gdańskim kredensem w kuchni. A kredens ów jest wspaniały. Od stóp do głów cały pokryty przepięknymi płaskorzeźbami przedstawiającymi liście akantu, arabeski, rozmaite ornamenty. Na samym froncie dwa skrzywione maszkarony, czyli groteskowo-fantastyczne głowy, ni to ludzi, ni zwierząt. Najważniejsze jest jednak to, że każdy taki mebel kryje w sobie tajemniczą, romantyczną duszę. I wiele mrocznych sekretów. Ileż bowiem ciekawych ludzi, rzeczy, zdarzeń widział przez wieki. Jest przecież bardzo, bardzo stary. Starszy od babci i dziadka razem wziętych. Właśnie, wróćmy do rzeczy. W mieszkaniu, o którym mowa, mieszkali samotni starsi ludzie. Żyli wśród swoich ukochanych sprzętów długo i szczęśliwie. Kiedy zmarli, okazało się, że mieszkanie wraz z całym dobytkiem zapisali w testamencie bliskim krewnym. Krewni ci, młode, bezdzietne małżeństwo, wprowadzili się niebawem, bo właśnie nie mieli gdzie mieszkać. Pierwsza rzecz, jaką zrobili, to powyrzucali większość sprzętów pozostałych po staruszkach. Wywieźli je nie wiadomo dokąd. Na ich miejscu w pokojach pojawiły się nowe stoły, fotele, krzesła. Stojący w kuchni Kredens patrzył na to wszystko z przerażeniem. Wreszcie pewnego dnia usłyszał właśnie to, czego najbardziej się obawiał. Już czas wziąć się za kuchnię, powiedział do żony nowy lokator. Patryk. Nie mogę patrzeć na te szafki, kupmy inne. Za co? Westchnęła żona, Julka. Wiesz, że nie mamy pieniędzy. Pomyślała chwilę, rozejrzała się dookoła i dodała.
Może by sprzedać to kredensisko. Zwariowałaś? Kto kupi taki wielki stary mebel? Dlaczego tak mówisz? Czytałam w gazecie, że antykwariaty kupują antyki. Prowadzą komisy, urządzają aukcje. Nawet znawca chodzi do klientów i ogląda przedmioty na miejscu. E tam, co ty wygadujesz? Cóż to za antyk? Stary grat i tyle. Spróbujmy. Jeśli okaże się nic nie wart, to po prostu go wyrzucimy. Maszkarony zrobiły w tym momencie takie miny, jakby napiły się soku z cytryny. Dobrze, że nikt nie zauważył. Julka znalazła tymczasem w gazecie stosowne ogłoszenie. Zadzwoniła i umówiła się z właścicielem antykwariatu za dwie godziny. Zobaczysz, że nas wyśmieje, marudził Patryk. Wstydu mi narobisz i tyle. Żona miała te, też coraz większe wątpliwości, ale udawała pewną swego. Kredens natomiast ze strachu ledwo trzymał się na nogach. Gdyby nie fakt, że nogi miał masywne i ciężkie, z pewnością by się przewrócił. Dwie godziny oczekiwania na antykwariusza wydały mu się wiecznością. Marzył, żeby ten tajemniczy starszy człowiek nigdy się nie pojawił. Niestety pojawił się. Punktualnie. W dodatku już w przedpokoju przedstawił się jako historyk sztuki, znawca gdańskich i renesansowych mebli. No to już z nami koniec. Pomyślały dwa maszkarony i skrzywiły się jeszcze bardziej niż zwykle. Tymczasem antykwariusz, historyk sztuki, kroczył przez pokoje z równie skrzywioną miną. Kupowaliśmy piękne nowe meble, szczebiotała Julka, chcąc zapewne pokryć zakłopotanie i tremę. Podobają się panu? Nie bardzo. Nie gustuję w takich typowych sprzętach, mruknął. Niepotrzebnie mnie państwo fatygowali, chyba już pójdę, szkoda czasu. Był wyraźnie wściekły. Patryk zaś cały czerwony, a Kredens uradowany. Może jednak zajrzy pan jeszcze do kuchni, wybąkała speszona Julka. Tam stoi taki mebel, o którym mówiłam przez telefon. Antykwariusz zawrócił niechętnie, wyraźnie bez nadziei na miłą niespodziankę. Wkroczył do kuchni nadęty i stanął jak wryty.
Wszyscy troje utknęli w progu i w milczeniu patrzyli na kredens. O mój Boże! Jęknął w końcu pobladły z wrażenia historyk sztuki. Cóż za okaz! Dawno nie widziałem czegoś tak przepięknego, niesłychane, niesamowite. Jeśli dojdziemy do porozumienia, będzie ozdobą najbliższej aukcji. Oglądał go potem jeszcze z pół godziny. Głaskał czule wszystkie rzeźby, a szczególnie zdziwione maszkarony. I nawet nie targował się o cenę. A zaproponował tak niebotyczną, że młodzi właściciele otworzyli usta i tak już pozostali aż do końca wizyty. Jeżeli to dla państwa za mało, gotów jestem negocjować, rzekł, kłaniając się nisko i wręczając wizytówkę. Podobny kredens ma Jacek Kuroń, ale za nic w świecie nie chce go sprzedać. Widziałem na fotografii w gazecie. Moje uszanowanie. Czekam na telefon. Gdy wyszedł, młodzi nie rozmawiali ze sobą prawie wcale aż do wieczora. Przy kolacji Julka powiedziała jednak nagle: wiesz co, nie sprzedawajmy tego kredensu. Proszę cię. Przetrwał w dobrym stale, stanie tyle wieków. Kto wie, gdzie by trafił. Może za granicę? Nie mamy jeszcze dzieci, ale może w przyszłości miałyby coś po dziadkach? Coś naprawdę pięknego i cennego? Też tak myślę. Właściwie nawet go polubiłem. Dopiero teraz widzę, jaki jest piękny. Nawet te maszkarony wydają mi się sympatyczniejsze. Patryk nie zauważył chyba, że oba uśmiechnęły się do niego. I od owego wieczoru przestały tak bardzo wykrzywiać swe dziwaczne twarze.